Witam. Nienawiść kobiet do kobiet. I dlaczego Belzebub to nienawiść kobiet, to już omówiłem. A teraz e, dlaczego kobiety tak nienawidzą e, własnej płci, mógłbym powiedzieć. I tutaj na, na przykładzie pewnej autorki, to, to jest Angielka, która się urodziła właśnie w rodzinie wyznania e, Belzebubowego i której udało się uciec z tego obozu koncentracyjnego. Oczywiście musiała w zasadzie wyprzeć się całej swojej rodziny, żeby być wolną. No ale była wolną, nawet skończyła studia, napisała książkę. To było parę lat temu. Ja oczywiście też z wiarą Lucyfera to już w zasadzie tak się hobbystycznie zajmuję już od ponad trzydziestu lat, kiedy pierwszy raz po prostu się o niej dowiedziałem. Zacząłem zastanawiać się, jak Belzebub postępuje. Wszystko jest jasne i proste. Tu w zasadzie nie ma jakichś tam niedomówień. Ale na przykładzie jej właśnie powiem Wam, skąd się bierze właśnie ta nienawiść. No i po kolei, żeby nie, nie po prostu nie, nie tracić czasu. Otóż ona opisuje sytuację, oni przyjechali do Wielkiej Brytanii, na Wyspy Brytyjskie, z kraju, żeby już, mm, no, azjatyckiego, że tak powiem. Nie byli czarnoskórzy, byli ciem, ciemnej karnacji, ale to z kraju azjatyckiego. I ona już urodziła się na Wyspach Brytyjskich. I bodajże była trzecim dzieckiem, trzecim dzieckiem, trzecią córką, co najważniejsze. No i jak ona opisuje swoje życie? Otóż ona, kiedy zaczęła do, dorastać, miała już tak, nie wiem, siedem, osiem lat. Była bardzo zdziwiona, kiedy poszła do szkoły i obserwowała swoje koleżanki i rodziców koleżanek, kolegów również i swoją rodzinę. I to się okazuje, że nigdy nie miała ciepła ze strony swojej matki. Ze strony swojej matki. Dlaczego, dlaczego mówi, nie, ma, nie miała kontaktu, kiedy zwracała się z prośbą do matki, z zapytaniem, yy, czy zwyczajnego takiego rodzinnego ciepła, przytulenia, tego nie było. Matka w ich domu była takim kapo, takim, takim dozorcą, takim nadzorcą, takim żandarmem, można powiedzieć. Ona tylko wy, wy, wobec swoich córek tylko wydawała polecenia, zalecenia, zakazy, nakazy i nic więcej. W zasadzie nie, nie, nie interesowała się ich życiem, nie rozmawiała z nimi nigdy i o niczym. Pomimo że nie, no nie była wykształcona, ale one chciały do tego ciepła. Ale jak to się działo? Jak to wyglądało? No więc po niej urodziła się kolejna córka, czyli już czwarta, później piąta.
W domu nie tylko, że się nic nie zmieniało, a była taka, taki marazm. Z ojcem chciała utrzymać kontakt. Ojciec, co ciekawe, ojciec sam na sam rozmawiał z nią. Natomiast przy ludziach unikał jej, jej własny ojciec, rozumiecie? Jeżeli byli sami, to nawet rozmawiali, nawet potrafiła się do niego przytulić i on jako ojciec przytulił. Natomiast przy ludziach już tego nie robił. Był oschły, tak jakby się jej wstydził. Nie tylko jej, ale i sióstr. No i co się w tej rodzinie wydarzyło ciekawego? Otóż jako szóste dziecko urodził się syn. W rodzinie, i patrzcie, co się zmienia, ona dokładnie to pamięta. W rodzinie wybucha jakaś euforia radości, radości, święto. Świętują, po prostu w rodzinie świętują, jest zabawa, po prostu po raz pierwszy w domu jest zabawa, ba, ludzie przychodzą, wręcz prawie że tańczą, chociaż nie tańczyli. Cieszą się, przychodzą jakieś e, ciotki, kuzynki, sąsiadki, wszyscy radują, gratulacje składają tej matce. Ona jest w ogóle po raz pierwszy widzi w jej, ona już jako dziecko takie, no, no mówię, w granicach dziesięciu lat już miała wtedy, ona widzi to, matka jest szczęśliwa, no, no one też się cieszą, one jako córki też się cieszą, że ich matka jest szczęśliwa. Co prawda nic nie dozna, nic się nie zmieniło wobec nich, matka wcale nie, nie stała się wobec nich lepsza, no może trochę łagodniejsza, ale w zasadzie nie zmieniła swojego postępowania. No i co się dzieje dalej? No, <clears throat> rodzina jest zachwycona, urodził się syn. <clears throat> Przepraszam. Mija jakiś okres czasu, urodzi się siódme dziecko, ponownie córka. Cisza. Nie ma święta, niemalże w domu na, grobowa atmosfera, ona już jest starsza, już widzi. Wręcz jest atmosfera grobowa, tak jakby ktoś umarł. Tam po prostu jest forma, forma jakiegoś, jakiejś, już nie mówię, że, że stypy, jakiejś żałoby, może by tak nawet powiedzieć. No i ona po latach zrozumieje, ona opisuje tę sytuację. Otóż dlaczego tak matka się postępowała? Ona dochodzi do tego wniosku, też interesując się bardzo żywiołowo życiem swojej matki, ale w ogóle swojego środowiska, jak swoje środowisko, w którym pochodzi, to jak Lucyfer po prostu nakazuje im postępować. Otóż jej matka, tam u nich sytuacja polega tak na tym, że Lucyfer nakazuje rodzić dzieci, bo nie możemy zapobiec, a więc ja już to mówiłem. Druga rzecz, każe poniżać. Dla urodzenie w tej wierze Belzebuba, urodzenie córki jest karą. Jest to bardzo dobrze udokumentowane i opisane. Zresztą to <laughs> nawet filmy ostatnio lecą w telewizji. Jak jest taki fajny serial pewnej, z pewnego państwa, jak traktowane są narodziny, bardzo słynny serial.
Jak narodziny są traktowane córki, a jak chłopca. I to samo tutaj było. Ona po prostu, ta matka, ona odkryła, ta matka bardzo to przeżywała. Dla niej to była kara, ponieważ ona była nauczona tego, że yy, kara dodatkowo, ona nie rozumiała tej kary, ponieważ ona starała się wykonywać wszystko to, co Belzebub każe. Czyli tak, dlaczego, Lucyferze, tak mnie traktujesz? Przecież ja wykonuję wszystko, jestem, poniżam się, jestem zerem, yy, nic mi nie wolno, po prostu jestem jak przedmiot w domu, wykonuję wszystkie swoje zalecenia, chodzę w odpowiednim uniformie S S M, jak, jak mówię, obozu koncentracyjnego. Nie wolno jej z, z, ubrać się inaczej, ma chodzić w, tak, po prostu nie ma żadnych praw. Ma mniejsze prawa niż w obozie koncentracyjnym, a mimo to, Belzebubie, karzesz mnie córkami, co jest dla mnie tragiczne. No i dlatego ta matka tak, tak to przeżywała. Nie tylko ona, ale również jej y, rodzina, jej ciotka, ona też to zauważyła. W innych rodzinach to samo było. Tam u Belzebuba wszystkie matki strasznie przeżywają ten, ten dramat dla nich narodziny córki. No i ona to odkryła po latach. I dlatego później już nie miała te, te, tego żalu do matki, kiedy zrozumiała, na czym polegał ten cały myk. Ale przejdźmy dalej. Co się dzieje dalej? Otóż ten chłopiec dorasta, ten chłopiec dorasta yy, i tak jak to chłopczyk, bardzo fajny, mądry, inteligentny chłopak. Ona zresztą opisuje, że ona go kochała, nie tylko kochała jako dziecko, ale jako dorosłego faceta już, tak samo jako brata. Kochała go jako brata, bo był z jej, po prostu jej rodzonym bratem. I ten chłopczyk jak, jak to dziecko, bawi się, czasami coś, żeby zwrócić na siebie, coś zepsuje, coś zniszczy. I co się dzieje? Otóż ona, ona odrabia lekcję, przyszedł tam, zrzucił na przykład jej farby, coś miał do namalowania, narysowano, zrzucił, zepsuł coś. I ona idzie do matki i mama mówi, no, no przyjmijmy, no na przykład Genek. Genek, Genek, Genek zepsuł tam coś, zniszczył mi. Co się, jak reaguje matka? Otóż matka mówi, absolutnie, <clears throat> nie, nie przeszkadzaj Genkowi, to, to ci nie zniszczy. No ale ona mówi, że przychodzi, ja mu nie przeszkadzam, to on do mnie przychodzi, do mojego pokoju, tam rozwala mi coś. I co się dzieje? Matka mówi, to twoja wina. Zobaczcie, nie wina dziecka, nie, to jest jej wina. Pierwsze kłamstwo. Skąd, skąd się bierze kłamstwo? Widzicie, jak, jak, jak to jest, to jest od dziecka. Matka uczy, uczy syna kłamstwa. Yy, uczy syna, po prostu yy, nawet córką mówi, że kłamstwo jest podstawą. Ona idzie i zauważa, że matka kłamie. Matka zaczyna wszystkie te siostry, którym on psuje, bo on, skoro mu wolno, to tak robi. No byśmy dzisiaj powiedzieli, że A D H D, to nie, on nie miał A D H D, to był normalny, yy, fajny chłopiec, którego matka uczy bandytyzmu od dziecka. Zauważcie, od dziecka. Belzebub tak skonstruował tą swoją sytuację, że matka uczy go bandytyzmu. On, on psuje i matka kłamie. Ona mówi, że to jest wszystko ich wina, że e, zepsuł, zniszczył, popsuł, to jest, to jest ich wina, bo to one powinny mu nie przeszkadzać. Mało tego, powinny mu pozwolić, a już niedopuszczalne jest, żeby się w ogóle na niego skarżyły. Wyobrażacie sobie? Matka go uczy. Jak to się kończy? W wielkim skrócie. Ten chłopak bardzo źle kończy, ponieważ on, idąc do szkoły, początkowo nawet dobrze się uczył, ale że wychowany nie miał z domu, że po prostu wychowała go matka w ten sposób, że ma być bandytą, ma nie szanować kobiet i tak dalej, więc on tak robił i skończył w kryminale za narkotyki. Nawet początkowo jeszcze, jak on opisuje, on grał na jakimś instrumencie, zamykał się w pokoju, chciał się odizolować od matki, nie od, nie od siostry, od matki, nie mógł na nią już patrzeć, pomimo to, że prawdopodobnie ją też kochał. I tak to wygląda. Dlatego dzisiaj wielu się dziwi, że o, bandytami są, wysadzają bomby. Nie, oni są, pamiętajmy, wszyscy się rodzimy jako ludzie, jesteśmy dziećmi Boga. Jednak Belzebub w rodzinach, gdzie Belzebub rządzi, nie ma czegoś takiego jak miłość, szacunek wobec dzieci. I taka jest ta analiza. Co ciekawe, tak jak wspomniałem, winę, winą wychowania takiego, takiej, takiej nienawiści, pamiętajcie, że te kobiety, ona też opisuje postępowanie swoich ciotek, kuzynek, jak słyszała czasami, jak, jak uczyły swoich synów, że im wszystko wolno. Mogą nawet gwałcić i to uczyły kobiety. Zobaczcie, że uczyły swoich synów, jeżeli miały syny, że oni... A, czasami jest mówi, że mówi się tak, że <clears throat> te kobiety traktują swoich synów jak królewiczy, że wszystko dają. Oczywiście wszystko im dają, wszystko im wolno, ale pamiętajcie, w, na, w naszej cywilizacji Boga, yy, to wspomniałem, książę, co nie? Książę, to szacunek. Szacunek, kultura wobec innej osoby, szczególnie słabszej, czyli kobiety. Tam polega to na tym, że tego słabszego masz poniżać i wykorzystywać. Jeśli jest ktoś słabszy, masz go nie szanować. I tak to jest. I one, oni rzeczywiście, to ja dzisiaj obserwuję ich, jak, jak oni się zachowują, na przykład gwałcą w Niemczech i tak dalej. To jest naturalne dla nich. I to nie jest to, że ma, ktoś powie, że a, widziałem, bo oni są, to jest takie, ja nakręcę jeszcze film o tym kolejny, że dobrzy wyznawcy, są też bardzo dobrzy wyznawcy Belzebuba, bo oni na przykład alkoholu nie spożywają, ja już wspomniałem. Belzebub alkoholu się boi. Boi. I dlatego to ci ludzie wychodzą z dobrych rodzin nawet. Mówi się z dobrych, właśnie, właśnie z tych dobrych rodzin. Oni się właśnie z tych dobrych rodzin wynoszą. Gdzie ci rodzice chodzą po